Siemaneczko, moi drodzy. Kamizelka jest, żeby ktoś nie mówił, że nie ma. A ja wyskoczyłem sobie na akcję puszka. Tak dawno nie robiłem żadnej akcji, <laughs> że po nas postanowiłem wyskoczyć. A tutaj nam troszkę śniegu spadło, który w ogóle dzisiaj jest. 19 listopada 2022. Ale powiem wam, że chyba nic tutaj nie znajdę. Kiedyś to jeszcze coś się tutaj <coughs> trafiało do reklamóweczki. No nie wiem. O, mamy pierwszą i maskę na mordnik. O, a tutaj skutki wichury z tamtego roku. Skutki wichury z tamtego roku. Wichury? Może celowej wichury? Broni HAARP? Czy jak się tam nazywa? Nieważne. Mamy pierwszą puszkę. Kurczę, ja tu chodziłem, tam śmieci. Tam było miejsce, co zbierałem. Co zbierałem, moi drodzy, śmieci. I parę worków się wyniosło. Tam dość wysprzątałem, no. O, może se ktoś chrust pozbierać. Może se ktoś chrust pozbierać. <laughs> Och, ręce opadają. Sztuczne kryzysy. <laughs> Energii nie ma. Tak, kurwa. Nie ma energii. W waszych chorych głowach nie ma energii. W waszych chorych telewizorkach, smartfonikach nie ma energii, kurwa. A ten węgiel, co leży na Górnym Śląsku, to nie wiem. O. Dobra, odezwę się za chwilę. Jest druga. Powiem wam, zimno jest, to ludzie nie piją. Za to jest dużo śmieci innych. Masakra jakaś. No więc tak, moi drodzy, jesteśmy już u mnie w garażu. Trzy puszki znalezione. Ale to nic. Chcę się wziąć za rozbiórkę tej maszyny do szycia, jak ja to ostatnio powiedziałem, że to jest waga, tak? A może jeszcze maszyna do pisania. Mniejsza z tym. Muszę tu zrobić trochę porządku, bo jak widzicie, jest niesamowity bajzel. <clears throat> Zrobić tu porządek.
Tu jakieś puszki. Nie wiem, tu chyba jakieś żelazka jeszcze będą chyba do rozbiórki. Jest taki bałagan, że mnie po prostu głowa boli. No nic, no nic. Silnik jeszcze do rozebrania. Ten z odkurzacza, co go chwytak troszkę tutaj potraktował. A szkoda, mogłem go chwytakiem rozerwać. To bym to jakoś miał mniej roboty. Tu jest jeszcze ten z pralki. Tu jest złom w tej reklamówce. Miedziuszkę cholerka zapomniałem wziąć na sprzedaż. Połowę miedziuszki sprzedałem, połowa została w garażu. No nic, no nic, no nic. Być sierotą, być sierotą. Dobra, rozbiorę może to jakoś, będzie troszkę odlewu aluminiowego. Tu mam też troszkę odlewu aluminiowego z tej wagi. Tam jakieś Tak, znowu powiedziałem, że z wagi. Przecież mówiłem, baranie, zakuty łbie, że jest to maszyna do szycia. Dobra, dobra. Dobra, moi drodzy, odezwę się za chwilkę. Wiecie, co wam powiem? Ciągnie troszkę po ryju. A żem se mały śrubokręt wziął, co za... Nie. Chcę to jakoś rozebrać, ale muszę znaleźć sobie większy śrubokręt. Gdzie to taką pierdółkę wziąć? Dobra. Powiem wam, że zostawiam tą maszynę. Nie wziąłem sobie odpowiednich narzędzi. Przeliczyłem się. No przeliczyłem się. Dobra, posegreguję sobie trochę tych puszek może, bo muszę sprzedać tego Big Baga. Sprzedać tego Big Baga, żeby urobić, kurczę, nowego za jakiś czas, ale w sumie nie sądziłem, że tak szybko urobię. Przecież to jest niecały rok chyba, jak ja zacząłem. Musiałbym zobaczyć filmik, kiedy ja zacząłem. Także udało się zmieścić do końca roku. Mamy listopad. Jak to powrzucam, Big Bag będzie już ładnie zapełniony. Także dobra, moi drodzy, co będę przeciągał, kurczę. Nie popisałem się dzisiaj za bardzo, za bardzo niczym. No nie wyszło tak, jak chciałem. Tu trochę mosiądzu, pobiału, świeczki do rozbiórki. No, <clears throat> tutaj kabelek do rozbiórki z tego odkurzacza, co to z Technikusem i Yuri Scrap Recycling zrobiliśmy wspólną misję YouTube'ową, wspólny filmik, ale widzę też, Kurde, złom tam jest. Ale widzę, że takie wspólne filmy też robi Krzychu, wielozadaniowy, Gąsior i cholera, ten trzeci kanał zapomniałem, wielki, wiem, że coś wielki, wielki podróżnik. Ja pierdzielę. No, nie wiem. <laughs> Ale mogę podlinkować. Fajne, fajne wspólne produkcje robią. A ja co? Pozbieram, kochani, te puszki. Trzeba jechać do domu, no. Trzeba jechać do domu. Misja wyszła jaka wyszła i nic się na to nie zrobi. Nic się na to nie zrobi. Dobra. Trzymajcie się, cześć.